Dzięki grantowi Funduszu Naturalnej Energii zrealizowaliśmy w naszej szkole dwa projekty ekologiczne: Dzieci kontra śmieci i Wyleczmy kasztanowce.
Wyzwaniem w przygotowaniu projektu było zaplanowanie takich działań ekologicznych, które miały dotrzeć do jak największej liczby odbiorców.
Fundacja Nasza Ziemia uważa konkurs grantowy za jedno z najlepszych narzędzi do inicjowania lokalnej współpracy i wspólnych działań dla ochrony środowiska.
Projekty grantowe przypominają po prostu nasze marzenia. Jeżeli bardzo mocno się staramy, jeżeli czegoś chcemy, możemy nimi zdziałać naprawdę dużo wokół siebie.
Dzieci mogą wyjść na zewnątrz, mogą gdzieś wyjechać, mogą zaprosić do siebie szersze środowisko, żeby im pokazać swój pomysł na życie w danym miejscu.
Udało nam się dotrzeć do środowiska lokalnego poprzez ulotki informacyjne czy zaangażowanie rodziców w prace ekologiczne uczniów. To dla nas jest również ogromnym sukcesem.
Udział w konkursie daje bardzo wiele możliwości i korzyści dla szkół, na przykład zwiększanie kompetencji uczniów, którzy mają możliwość pracy metodą projektu. Jest to również szansa na współpracę z poważnym partnerem biznesowym.
Dlatego bądźcie z nami w konkursie grantowym. Wasze projekty naprawdę dokonają wielkiej zmiany.